Naszym gościem jest Mariusz Pudzianowski. Witaj, Mariusz.
Witam, cześć.
Mariusz, powiedz, jak idą przygotowania do walki, w jakiej jesteś formie obecnie?
Jak na razie wszystko idzie to planowo, to co zaplanowałem sobie dziewięć tygodni temu, uważam, że zrealizowałem. Zawsze jakieś małe niedociągnięcia będą, no ale to zbyt mało czasu było, żeby już to wszystko tak bardziej dopracować. Zawsze będzie jakiś mały niedosyt.
Jaka jest obecnie twoja waga?
Na chwilę obecną jest waga sto trzydzieści kilogramów, chciałem troszeczkę mniej, ale nie dało się, nie chcia-, już żadnych diet nie chciałem robić, po prostu tak jak to, co samo zeszło, tak jest.
Nad którym elementem pracujecie z trenerem, jednym, drugim najwięcej?
Tak naprawdę nad wszystkimi elementami, żeby trochę te ręce chodziły, żeby dół był, żeby góra trochę była, że jak będzie potrzeba, żeby troszeczkę tą ręką kopnąć, jak będzie potrzeba, to kopniemy nogą, a jak nie, to ręką, a jak będzie potrzeba, to przewrócimy i na dole zdusimy.
Co sprawia ci największą trudność w przygotowaniach do tej walki?
Tak naprawdę nic mi nie sprawia takiej jakiejś wielkiej trudności. Rozciągnąłem się, tak jak mieliście okazję przekonać się, nie mam problemów z różnymi akurat wymykami, przewrotami, ze wszystkim, czy szybkie wstanie, zerwanie, nie mam z tym kłopotów, więc tak naprawdę kłopot jest troszeczkę z tą dużą wagą, dlatego że ciężko ją zbić. Tak naprawdę do strongmana potrzebowałem większą wagę, czystą, a tutaj przydałoby się jeszcze dziesięć kilogramów, może z osiem mniej. No ale cóż, jest jak jest, nie, nie ma co narzekać.
Najmocniejszą stroną Mariusza Pudzianowskiego w tej walce będzie?
Wszystko. Tak naprawdę, jak będzie potrzeba, to i potrafię dobrze mocno, mocno ręką przyłożyć, potrzeba to i kopnę, a jak potrzeba, to i dobrze wywrócę, z góry rzucę.
Twoją osobą zainteresowały się federacje z Japonii, Stanów Zjednoczonych. Nie wykluczasz, że po tej walce pojawisz się na jednej z tych gal?
Na razie jeszcze nie wyprzedzam faktów, na razie jest to wszystko za wcześnie. Na razie trenować mam, a później dopiero będę myślał, co dalej. Na dzień dzisiejszy nie wybiegam, nie myślę, że jakaś Japonia, jakieś Stany. Na dzień dzisiejszy chcę się dobrze przygotować, chcę dalej trenować, a później będę myślał, co dalej z tym zrobić.
Ale możesz powiedzieć, ile walk w M M A przed Pudzianem, czy zależy to wszystko od wyniku walki z Najmanem?
Na dzień dzisiejszy są podpisane cztery walki, więc na pewno te cztery się odbędą. Czy wygram, czy przegram, na pewno cztery walki się odbędą, bo taki kontrakt mam podpisany. A później będziemy myśleć, co dalej. Na pewno będą ciężkie, systematyczne treningi. Jak mieliście okazję się dzisiaj przekonać, na pewno są, nie są to lekkie treningi.
E, powiedz, Najman powiedział, że hodujesz organizm. Twój komentarz do tego, co powiedział Marcin Najman.
Skoro uważa, że hoduje, no to sprawdzi się z wyhodowanym organizmem. Będzie miał okazję za osiem dni się sprawdzić z takim wyhodowanym, dużym chłopem.
Powiedziałeś, że walka nie potrwa dłużej niż pięć minut. Skąd ta pewność, że to ty wygrasz?
Pewności żadnej nie mamy, ale tanio skóry nie sprzedam. Na pewno będzie musiał, jeżeli będzie chciał ze mną wygrać, na pewno będzie musiał się dużo napocić.
A co z zawodami Strongman? Powiedz, jak to będzie teraz wyglądało, bo zająłeś się trochę M M A, na bok trochę te zawody zostały odstawione. Jak to będzie wyglądało dalej? Bo twoi kibice na pewno by chcieli to wiedzieć.
Tak naprawdę tydzień temu startowałem na halowym Pucharze Polski w Lęborku. Spokojnie wygrałem, startowało ośmiu najlepszych zawodników, więc tak naprawdę Strongman nie został odstawiony. Dalej startuję jak startowałem. Co prawda w ten weekend są zawody Pucharu Świata w Szwecji, ale nie startuję. Mogłem wystartować i wygrałbym chyba te zawody spokojnie, ale nie chcę się nabawić żadnej kontuzji, więc sobie te jedne zawody darowałem.
Miałeś jakiś czas temu problemy z ręką, jak to teraz wygląda?
Tak, zgadza się, tak jak widać, akurat ręka siedem miesięcy temu była operowana. Wszystko jest dobrze, gdyby nie ten znak, nie ta szrama, już nawet nie pamiętałbym, żeby to, że to było.
Najman powiedział, że nosisz worki e, z ziemniakami, ty powiedziałeś, że zrobisz z niego pire. To będzie walka w ringu czy walka w kuchni?
Czy walka, <laughs> walka w ringu będzie, w kuchni się nie będziemy zabawiać, więc a kto wygra? Zobaczymy. Jeżeli nadarzy się okazja, porzucam nim trochę.
Jeżeli twoim następnym rywalem byłby Paweł Nastula, podpisałbyś kontrakt na tę walkę, bo masz cztery pojedynki w K S W.
Na razie nie wyprzedzajmy faktów. Paweł jest bardzo dobrym zawodnikiem i jeszcze do Pawła mi na chwilę obecną bardzo dużo brakuje i ukłony w jego stronę, <laughs> dlatego że jest to bardzo dobry zawodnik. Jeszcze dużo muszę potrenować i dużo wody wypić, żeby mu dorównać.
Oceń słabe i, i mocne strony Marcina Najmana.
Nie mi to jest oceniać, zweryfikuje to walka.
A widziałeś jakoś, jakieś jego pojedynki, jeżeli chodzi o boks?
Widziałem kilka jego pojedynków, tak naprawdę co ja tu będę oceniał, nie jestem jakimś znawcą boksu, jeżeli by mi przyszło oceniać jego dźwiganie, że ciężarów, coś w tym stylu, to mógłbym ocenić, jestem laikiem w dziedzinie boksu, więc co ja tu mogę się na ten temat wypowiada, wypowiadać? Niech się wypowiedzą w tej dziedzinie fachowcy i oni powiedzą, czy jest dobrym zawodnikiem, czy nie, a może wy sprawdźcie ranking wygrania Mistrzostwa Polski, Mistrzostwa Świata, Mistrzostwa Europy i potem średnią sobie wyciągniecie i dostaniecie na to pytanie odpowiedź.
Trenujesz boks, trenujesz M M A. Powiedz mi, które te elementy bardziej bokserskie czy bardziej związane z M M A są dla ciebie trudniejsze?
Jedne i drugie są trudne. Jeżeli chcesz dobrze boksować w stójce, musisz dużo pracować w stójce. Jeżeli chcesz dobrze yy, jiu-jitsu czy dół mieć dobry, musisz dużo dołu trenować, więc tak naprawdę trzeba wszystko razem połączyć, jakoś to podzielić systematycznie.
Powiedz mi, kiedyś e, pojawiły się takie informacje, że e, brałeś sterydy. Zaprzeczasz takim informacjom, potwierdzasz?
Jest to stek bzdur, ludzie opowiadają tak naprawdę, a każdy zawód ma swoje tajemnice, tak jak dziennikarz ma tajemnicę spowiedzi, yy, nie, przepraszam, yy, ksiądz ma tajemnicę spowiedzi, dziennikarze dziennikarskie tajemnice, więc jest to, niech powiedzmy, każdy zostanie w swojej dziedzinie wierny.
Jak będzie wyglądała walka w stójce z Najmanem? Bo wszyscy mówią, że to jest jego mocny element, a raczej w parterze z tobą nie ma szans.
Jak mówią, że jest bardzo dobrym zawodnikiem, no to ja jestem cienki bolek. Skoro jestem cienki bolek, to się rozstrzygnie to jedenastego.
Y, Powiedz mi, y, czego kibice mogą spodziewać się po tej walce, bo wielu kibiców e, uważa, że ani ty, ani Najman specjalnie nie przygotujecie się do tej walki i to nie będzie walka w formule M M A. Powiedz mi, czego kibice mają się spodziewać dwuna- jedenastego grudnia na dwunastej konfrontacji sztuk walki?
Skoro uważałem, że to nie będzie walka w formule M M A, no to życzę im powodzenia, niech wymyślą jakąś nową formułę. Nie wiem, nie wiem, co oni sobie wymyślą. Skoro uważają mnie w formule M M A, to nie wiem, w czym to ma być.
E, Marcin na konferencji dał ci e, paletki do badmintona, prześmiewczo mówiąc, żebyś zagrał sobie z bratem. Co się z tym przedmiotem stało?
No to brat pomoże mi go wynieść.
E, A powiedz, e, jeżeli chodzi o e, M M A, e, znokautujesz Marcina Najmana, będziesz nastawiał się na szybki, szybkie K O, czy raczej walka na czas?
Zobaczymy, jak to się potoczy. Tak naprawdę nigdy nic nie wiadomo, to jest sport, wszystko zdarzyć się może. Może złoty strzał wyjść jemu, może złoty strzał wyjść mi, więc zobaczymy, jak to będzie.
Czyli nie lekceważysz Marcina Najmana?
Nigdy żadnego zawodnika nie lekceważę, czy to w strongmanie, czy to w sztukach walki. Nigdy żadnego zawodnika nie lekceważyłem.